Siemano, z tej strony Talien, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. No i dzisiaj pokażę wam, jak zagrać na serwerach roleplay, czyli takie jakby właśnie prawdziwe życie w GTA 5, bo może nie wszyscy wiedzą, ale podejrzewam, że niektórzy wiedzą na przykład, że do tego potrzebny jest FiveM. Dlatego ja pokażę, gdzie się go pobrać i jak tam zacząć grać i mniej więcej coś takiego, nie? No więc tak, na samym początku oczywiście wchodzimy na stronę FiveM, do której dam wam linka w opisie jakby co, więc polecam tam wejść w opis i sobie zobaczyć. No a więc gdy mamy już stronę FiveM, to pobieramy oczywiście, to nie jest trudne, wystarczy kliknąć i tam coś tam jeszcze porobić, nie wiem, chyba nie wiem, nie pamiętam, ale łatwo to się pobiera, co nie? A więc dobra, gdy odpaliliśmy FiveM'a, no to co dalej? Mamy tutaj gra i mamy tam inne takie te... Raczej macie to po polsku, ale nie wiem, jak coś to tam... Jeżeli ktoś woli język polski, no to wchodzimy w ustawienia i tu można wybrać język Polish, więc tak, tutaj jeszcze są jakieś tam inne, jest oczywiście... No, dużo ich jest, jak coś, więc można tam wybrać sobie na luzie. Więc tak, gdy już mamy to, no to oczywiście klikamy graj, no i tutaj mamy serwery różne. To ja tu mam polskie, ale tu są filtry, można wybrać inne, ale tutaj klikamy, jeżeli na polski chcecie, to klikamy tutaj polski, no i coś nie działa. Dobra, klikamy polski, no i mamy tutaj tą listę serwerów polskich, właśnie mają polską flagę, więc są to no najprawdopodobniej polskie serwery. No i tu mamy te najpopularniejsze różne i w ogóle tam polecam sobie poobczajać, ale ja gram na takim serwerze, jakim jest HyperP, najczęściej na nim gram i go lubię. Więc dobra, wchodzimy, klikamy w tego HyperP i tu mamy takie różne rzeczy. Jest WL off, czyli whitelista jest włączona, czyli będziecie mogli sobie na luzie wejść, nie będziecie musieli tam się jakby rejestrować czy coś takiego, nie? Więc tak, mamy tutaj Discorda, na którego polecam wam wejść, bo jak na jakimkolwiek gracie serwerze, jeżeli mają Discorda, to polecam wam tam wejść. I w tym odcinku nie będę pokazywał wam, jak się gra i co tam ten. Zostawimy to na następny odcinek, jeżeli będziecie chcieli, a jeżeli nie, no to nie. Ale dzisiaj pokażę wam właśnie, jak to pobrać. A więc jesteśmy już na serwerze Discord i tutaj pan bot nas przywitał, więc siemano, siemano. Jesteśmy na przyloty. Tutaj mamy liczbę osób, jaka jest na tym serwerze, tu mamy liczbę online, a tu mamy IP, ale zaraz wam powiem, o co z tym chodzi. Tutaj tikety to chyba nie muszę tłumaczyć, ja tam wytłumaczę to, co najważniejsze. A więc tak, tu jest rządowy, tu jest lista administracji, więc tutaj cała administracja jest jak coś, pozdrawiam wszystkich, tak jest. Jezu, plącze mi się język, co się dzieje?
Tutaj mamy kanały, tutaj poczekalnia jest i tu można z administracją pogadać. Czasami jeżeli coś złego zrobicie, to może was wezwać tutaj, czy przez Discorda, czy przez grę. Tutaj mamy ogólne, są tutaj ogłoszenia, na przykład wczoraj było coś takiego, że mały event był, na mapie ukryte jest nowe auto i macie możliwość zdobycia go przedpremierowo. Nie mówimy gdzie, pierwsza osoba, która do niego wsiądzie, wygrywa autko, co nie? I taki był evencik wczoraj. Tutaj jest regulamin, który polecam przeczytać, bo jest to bardzo ważne. Na przykład, o, dzisiaj, wczoraj znaczy się, ale dzisiaj to czytałem, dodano punkt 3.11, więc no ogólnie polecam zobaczyć. Tutaj jest changelog i info co i jak. Tutaj restarty serwera, czasami trzeba restartować, wiadomo. Tutaj jakieś ankiety. I tu jest klawiszologia, o której wam powiem w następnym odcinku, co i jak działa. Pokażę wam to w praktyce na odcinku, na serwerze, jak już będę grał, pokażę wam to w praktyce. Tutaj rekrutacje są różne. Tutaj mamy ban room, więc jeżeli coś złego zrobicie, to oczywiście was mogą zbanować. Tu mamy odwołania banów, tutaj crashe różne, można wysyłać zdjęcia crashy, jak coś się stanie. Tu jest wołanie na rządowy, więc mogą was zawołać. Tutaj jest strefa OOC, czyli strefa dla was, że jesteście sobą, piszecie jako wy. Zaraz wam to wszystko wyjaśnię, więc tu można popisać, tu można memy powysyłać, kanał NSFW, wiadomo. Szukam, zagram, wiadomo, szukać można do gry. Tutaj są klipy różne, streamy, ale to tam nieważne. A tutaj jest strefa IC. Nie wiem, czy to się tak czyta, pewnie nie, ale strefa IC, czyli tu już jesteście waszą postacią, którą gracie na roleplayu. Wyjaśnię wam to w następnym odcinku bardziej, ale tu już nie możecie być sobą, tylko tą postacią. Tu mamy na przykład tablicę ogłoszeń, Twittera, Dark Web, Instagram, no i giełda. Tutaj są różne błędy i propozycje, tutaj dotacje, wiadomo, trzeba zarobić. Tutaj i tu jest strefa podań. Tutaj są wzory na podania organizacji na przykład i tutaj tam bla bla bla. A tutaj są na frakcje. Jest podanie do LSPD, podanie do LSSD i podanie do IMS-a, które na przykład dzisiaj o północy dali info o tym, że szukają osób do IMS-a. Mnie już dwa razy nie przyjęli, więc ja już mam to gdzieś. Tu macie wzory, więc na przykład szukacie IMS, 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 o, macie do IMS-a i tu musicie w OCC, OOC, OOC, OOC musicie napisać swój wiek, doświadczenie w RP, doświadczenie z frakcją i krótko siebie opisać, a w IC swoją postać, którą gracie na roleplayu, na przykład ja, Wojtek Aloes jestem i tutaj Wojtek Aloes, data urodzenia to tam 1900, wiecie, tam taką datę, jaką ja sobie dałem swojej postaci, prawo jazdy czy mam, ja mam kategorię B akurat w grze, dlaczego chcesz dołączyć do IMS-a, no i historia postaci.
I tu możecie sobie tam poogarniać, nie, firmę także możecie swoją założyć. No i są oczywiście kanały publiczne, więc wiadomo. I to chyba tyle, co chciałem wam pokazać w tym odcinku, więc pobraliśmy FiveM'a, ogarnęliśmy Discorda trochę, więc możecie sobie tutaj popatrzeć, porozglądać się jeszcze tak po swojemu. No a w następnym odcinku, jeżeli będziecie chcieli, żeby był następny odcinek, no to zostawiajcie łapki w górę, albo nawet nie, tylko po prostu piszcie, ja i tak nagram. No i wejdę na serwer i pokażę wam w praktyce, jak co działa w praktyce, jak to się gra, co i jak, nie, tam różne skróty klawiszowe i inne, jak pracować, co i jak. Więc to wam wszystko tam opowiem, a na razie się z wami żegnam, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. No i co, na razie i do zobaczenia, pa pa.